Dobra, czyli mamy dwóch żurnalistów. Jeden, dwa brave'y.
Jeden czarny chyba. Ciekawe, kto będzie neighborem.
<laughs> Ciekawe, no w ogóle ja nie wiem, kto będzie.
Mm, chyba laser.
No, zdecydowanie laser.
Hmm. Jestem żurnalistą.
Ale ta waza, czemu ta waza się nie zbija?
Bo jest głupia.
Przebijamy.
Okej? Nie, to da się łatwo zabrać. Czekaj.
Dobra, sama się zabierz.
A po co zabierać?
Ja gram fair play. Trochę.
Jo, fair play gramy. Gramy fair play.
My gramy fair play, a nie jak laser osłukuje ten taki głupi citel.
Wie...
Ja nie mogę.
<laughs> Dobra, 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 masz ban Tiny Builda, czy pis, piszę do Tiny Builda? Nie, nie, masz przejeba.
Leżeć.
Cheatowałem i mój kolega tego nie lubił. Dajcie mu bana.
Weź że, weź że, masz głupi.
Ja lubię cię. O kurde, <laughs> dobra, perki są.
Siema.
Nie. No, nie.
Nie wiem, że Kuciak.
Ten,
No ty Kuciak, ty rzeźniku.
ten, ten oto jest za O P.
Kuciak robi rzeźnię. Ej, Kuciak, to robimy jak w tamtym, yy, jak tym byłeś neighborem, zostawiasz mnie, co nie?
Nie wiem, o co chodzi w ogóle.
W ogóle.
P C, daszem, kurde.
No to ja sobie po prostu was zostawię tam.
Leżeć.
Nie! No nie da się, ten Otto jest za O P.
Co ty, co ty tam robisz?
Muszę go znerfić.
O, cześć.
Dobra, wiesz co?
<laughs>
Ja jestem Stu.
Come to papa. Come to papa.
Popro poproszę model iPhone'a. Jaki model? Czternastka.
O mój Boże. O ty!
Laska pieczą.
Jaki unik.
Możesz przebiegł. Dobra, leżeć. Opanowane.
Nie da.
Ale mi się wydaje, że ono powinien mieć chociaż jakieś ograniczone amunicje.
Zdecydowanie powinien mieć ograniczone. Toś kurde macie, go ciągle mogę... Ja nawet nie, nie muszę się starać. Ciągle was mogę.
No, to jest... Szczerze, od tego jak gram o to, to szczerze chce mi się, chce mi się grać neighborem. Bo wiem, że po prostu będzie rzeźnia. Gra się w F P S zamieniła.
No. Ren.
Zdecydowanie.
Fiu, fiu, fiu. A wszystko zablokowane, skam, głupia ta gra, zero gwiazdek. Martin, grałeś w tę grę?
Czy pewnie jest, jest teraz update.
O.
Cześć, Kuciak!
Dużo teraz osób gra. Dużo osób teraz gra.
Siema.
Dużo osób teraz gra, ale pewnie.
Zostaw! Zostaw!
Ale, ale pewnie jutro będą, będzie mało osób grać.
Pobite, pobite gary!
A, weź. On jest E C tu.
O, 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 o.
Dobra, leżeć.
A ja jestem Stu, robię czternastki.
Kuciak, zostaw mnie, zostaw mnie, Kuciak.
Hmm, hmm, hmm.
Dobra, wiesz co?
Kuciak, Kuciak, oszczędź, Kuciak, oszczędź.
Dobra.
Litości, litości. <laughs> Widziałem, jak go porobiłeś.
Chodź tu do mnie. O mój Boże, wy wszyscy musicie tak wpadać w te trapy. Czy ja tak muszę wam...
A, to nie działa.
Czy ja wam tak zawsze muszę pomagać? O, to akurat jakiś random.
Brain, Brain Machine. Aha, bo nasi teammates nie ogarniają, dlatego przegrywamy, co nie? To, to w ogóle nie dlatego, że nikt z nas grać nie umie. To wszystko wina teammate'ów.
O! Siema, Perciu.
Czemu, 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 czemu
O to, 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 to.
No.
ja robię ci coś nie robię?
Czemu, no czemu, no czemu, no, no co czemu, no zapisz.
Podbiegłeś do mnie.
Skibidi Toilet czy Creeper?
Ja szkibidi toilet od diamuty, ja jestem taki bogaty.
<laughs> O, diamenty, ja jestem bogaty!
O tak, diamant, diamant. O nie, creepery, szkibidi toilet, brrr.
Mi się wydaje, że on nagrywał tego TikToka.
O, szkibidi toilet.
Jest twórcą Skibidi.
No ja stworzyłem szkibidi toilet, ja jestem deweloper, deweloperem tej, tego serialu.
On stworzył Skibidi Chocolata.
Tak.
Cześć.
Come to papa! <laughs>
Czekaj. O, aż, a on jeszcze to forsuje, to dobra. Ja się cieszę.
A tu nic nie ma.
Kurde, nie wiem gdzie jestem. A, cześć.
<laughs> Ja nie mogę. O, siema.
Jest! O, Skibidi Toilet.
Dobra, ja stworzyłem to, tego, ten serial.
O nie, straciłem dwójkę. W sensie nie rząd, nie ząb, tylko... <laughs>
<laughs>
Robi ci to?
A co, a co jeśli dwójkę straciłeś?
Nie, chyba dwójkę. O nie, dwójkę zrobiłem. O pomocy, nie poszłem do Skibidi Toileta. Ale to jest bez sensu nawet grać Brave, jak jest Otto. Po prostu on cię zabije i już nie masz erki.
Kurde.
Kochasz Skibidi Toileta?
Nie, on jest za O P.
Tak. Plus jeden, plus jeden.
<laughs> Minus one na koniec.
Otto zdecydowanie musi
Yy...
Ale i tak każdy nim gra, więc...
dostać nerfa. To jest za dobre. Dlaczego ja nim gram? No bo wiadomo, to jest nowy neighbor, trzeba testować. Tak było z Ghostem, tak było z Butcherem, tak było z yy, Gestem.
I ten.
Kuciak, a ty będziesz nim grał, czy raczej nie?
Ja chyba będę, bo on jest trochę O P.
No ja też.
A pewnie go z- spokojnie znerfią go pewnie za chwilę. Znaczy nie za chwilę, tylko za niedługo.
Go to papa.
Kole...
<laughs>
W kolejnym patchu, nie?
Pobite gary!
Bite jaja.
Pobite jaja? Okej. Oj gościu, bro.
Złap go, proszę, bo nie chcę mi się czekać, jak ciotka.
Aż pa, pa jak zatańczę z kuciakiem. O, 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 pa jak porobiłem, w ogóle mnie nie trafił.
O kurde.
O, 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 dobra.
Nie no.
Okej.
Ej, chcę sprawdzić jedną rzecz. Czy da się nadal yy, lalkę na... Wiesz, o co chodzi.
Da się, na pewno się da. Chyba że lalek nie ma. Uuu.
No to nie, bo ja może...
Okay. Jestem poza domem! S?
Czekaj, poza domem.
Myślnik, weź sprawdź w jedynce, czy, czy jest, czy jest
Trzeba szybką analizę.
Wow!
lalka.
O, siema. On nie wiedział, że będę czekał.
Oh shit, this coming, coming.
Złap go, no weź go złap, Jezus.
Nie, nie rób tego, nie rób tego. Potrzebuję, potrzebuję...
Nie chcę...
Pobaw się, pobaw się, no, pobaw się, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, Kuciak, dobrze. Nie rób tego, no ty...
Biorę. Zabieram cię do Choroszczy.
Pobite gary. Czemu ty jesteś taki brzydki?
Ej, Quent, Quentin
Znaczy...
<laughs>
się na... Quentin chyba się nagrał Cupheada, bo daszuje jak w Cupheadzie.
Nieśmieszne, zabij.
<laughs> Zabij się, pisze się przez sapi, sapi się.
Wtorek się pisze przez F.
Tak. Nie. A wiesz, jak się pisze ławka? Przez F.
Jak wtorek.
<laughs> Jak? A, wie, a wiesz, jak się